FTX jest winien swojemu największemu wierzycielowi 226 milionów dolarów, 50 kolejnych straciło około 3,1 miliarda dolarów. Dokument sądowy złożony w weekend nie wymienia, kim są dokładnie wierzyciele. Setki miliardów XRP przeniesionych przez wieloryby. Whale Alert poinformowało, że w przeciągu ostatnich 5 godzin prawie 338 milionów XRP zostało przerzuconych przez anonimowe portfele w dwóch transakcjach. Koparka bitcoinów Iris Energy odłącza większość swoich górników w odpowiedzi na zawieszenie o niewypłacalności około 107 milionów dolarów pożyczek. Binance posiada teraz prawie 600 tysięcy bitcoinów o wartości 9,6 miliarda dolarów. Inwestorzy w Wielkiej Brytanii pozywają Nexo za zablokowanie funduszy o wartości 126 milionów dolarów w marcu 2021 roku. FTX Japan przygotowuje się na wznowienie wypłat do końca tego roku. Które kraje zostały najbardziej dotknięte po upadku FTX? Korea Południowa, Singapur oraz Japonia. Traderzy obstawiają cenę bitcoina poniżej 14 tysięcy dolarów. Na rynku panuje ekstremalny strach.